Cześć, mamy dzisiaj środę 12 czerwca 2024 roku i zapraszam na kolejne grzybobranie. Mam pierwsze borowiki, małe, no ale nie ma co zostawiać ślimakom na pożarcie. Tutaj jest taki. I tutaj mamy drugiego. Znalazłem kolejnego małego borowika. Zobaczmy na niego. O, całkiem ładny, nieobgryziony przez ślimaki. Mam kolejne małe borowiki. O, niestety ten już gorzej wygląda. I tutaj mamy drugiego. Mam następnego małego borowika. Także po jednym, po jednym i już coś się uzbierało. Znalazłem kolejne borowiki. Zobaczmy na nie. Jeden. I drugi. Niestety oderwał mi się kapelusz. Dosłownie kilka metrów dalej rośnie kolejny borowik. Taki maluszek. I lecimy dalej. W tym samym miejscu, co już kilka razy wcześniej, wskoczyły nowe borowiki. Zobaczmy na nie. Tutaj taki już troszkę obgryziony, ale nie ma tragedii. Tutaj jest kolejny. Tutaj z boku też są, ale już tak zjedzone przez ślimaki, że nie ma sensu patrzeć nawet. Tutaj jeszcze może będzie jeden do uratowania przed ślimakami. Tak jest. Już trzeci. O, tutaj jeszcze czwarty, co rośnie na leżąco.
I chyba już wszystkie. Mam kolejne grzybki, to chyba kilka sztuk. Sprawdźmy. Tutaj jeden. Tutaj drugi. Trzeci. Czwarty. I piąty. Bardzo fajne trafienie. Czas pozbierać. 5 ładnych małych sztuk. Super. Jest kolejny borowik niedaleko tego gniazda wcześniejszego. I kolejny mały borowik. Trochę się już dzisiaj ich uzbierało. Znalazłem kolejnego borowika, zobaczmy na niego. Troszkę większy niż te wcześniejsze. No ale już trochę obgryziony, niestety. Kończę na dzisiaj. Początek był bardzo kiepski, gdyż po prawie godzinie szukania grzybów miałem dosłownie chyba tylko dwa borowiki. Wtedy postanowiłem zmienić las, no i w drugim lesie już było dużo lepiej. Znalazłem w sumie dzisiaj tyle borowików, same małe, więc chyba wysyp dopiero się rozpoczyna, miejmy nadzieję, a nie jest tak, że po prostu nie rosną większe, gdyż <laughs> zjadają je ślimaki. Do następnego razu, cześć!